Those on the beat.
Czas ucieka jak szalony, patrzę na zegarek zamyślony, chwile przelatują lekko, czuję serce bije szybko. Moja droga to zabawa, moja droga to jest sprawa, śmiech, głośny śmiech, dobre słowo to oddech. Słońce wstaje, dzień się budzi, codziennie coś tu ludzkość nudzi, ale ja mam swój plan życia, smak to ocean. Moja droga to zabawa, moja droga to jest sprawa, śmiech, głośny śmiech. Drobne słowo to oddech, czas ucieka, nie oglądam się wstecz. Zabawa czeka, dobre słowo jak deszcz na pustyni mej duszy, moja droga, gdy te mnie prowadzisz. Moja droga, zabawa się nie skończy, moja droga, śmiech głośny jak dzwon, dobre słowa, miłość to. Słońce świeci mocniej, każdy dzień to cud. Śmiech rozbrzmiewa ciągle, nie ma w sercu bzdur, tylko dobre wibracje, moja droga, gdzie ty mnie prowadzisz, moja droga, zabawa się nie skończy, moja droga, śmiech głośny jak dzwon. Dobre słowo, miłość to, czas ucieka jak piasek przez dłonie, zabawa goni, a w tle cicho płonie. Śmiech się niesie echo w pustych salach, dobre słowo, które w sercu ocalał. Patrzę w przód, choć minęła mnie zasłona. Droga kręta, w niej tyle pytania. Czy to sen, czy to życie mnie woła? Każdy krok jakby była na nowo szkoła. Moja droga, moja gra, czas to karta, co się da, zabawa, śmiech. Dobre słowo, to co trzymam, to na nowo. Moja droga, moja gra, gdzie mnie niesie, kto to zna. Zabawa, śmiech, dobre słowo, żyję tym, bo mam w głowie to co. Czas ucieka jak szalony, patrzę na zegarek zamyślony. Chwile przelatują lekko, czuję serce bije szybko. Moja droga to zabawa, moja droga to jest sprawa. Śmiech, głośny śmiech, dobre słowo to oddech. Słońce wstaje, dzień się budzi. Codziennie coś się tu ludzkości nudzi, ale ja mam swój plan życia, smak to ocean, moja droga to zabawa.